Dobrze, 2 miesiące temu poczułem ból nogi w stopie, w środku, no, całej stopy. Myślałem, że to chwilę przejdzie, modliłem się i gromiłem to, ale nie przeszło. Byłem u lekarza i pani doktor tylko spojrzała na moją stopę i powiedziała, że mam platfusa jakiegoś poprzecznego i na pewno w środku stopy mam ostrogę, ostrogę, tak, ostrogę. No i skierowała mnie na jakieś, no, najpierw na RTG, no i faktycznie wyszło to, co powiedziała. Później dała mi jakieś skierowanie na zabiegi, jakiś azot, czy się chłodzenie, jakieś rozbijanie, ale no niestety ból dalej pozostawał i wtedy przyjechał no chyba tak, Jarek do Dębicy i skorzystałem z zachęty, żeby się modlić, jeżeli kogoś coś boli. I w czasie modlitwy po prostu zobaczyłem, zamknąłem oczy, jak miałem zamknięte oczy, zobaczyłem, jak to ostroga się wchłania i ból minął. I do dzisiaj, za 2 dni potem po tej modlitwie nawet stopą o nogę stołu uderzałem i nic nie bolało do dzisiaj. Czuję się bardzo dobrze, nie boli, ból minął. Wierzę, że ostrogi nie ma i tak dalej pozostanie. Amen.
Amen.
Alleluja, chwała Bogu.
Chwała Bogu. Dzięki za świadectwo, Janusz.
Jeszcze raz.
Dzięki za świadectwo, Janusz. Dzięki bardzo.
No, nie ma problemu, naprawdę, nie boli, mam spokój z tym, jak przychodzi jakaś myśl, że coś takiego było, to po prostu wyrzucam tą myśl z głowy
No. Super.
i tyle. No, także dzięki, wspaniały Bóg, oby tak dalej.
Fajnie, super. Tak, dokładnie. Dokładnie.
To buduje wiarę, to buduje, daje takie poczucie, żeby się o kogoś modlić, żeby na kogoś nakładać ręce, że to działa. Ale to Bóg działa oczywiście, a my mamy czynić i robić rzeczywistość z tego, co się stało na krzyżu.
Dokładnie. Dokładnie, Janusz. Dokładnie tak jest. Dzięki ci bardzo jeszcze raz za świadectwo.
No, wszystkiego dobrego, Jurku.
No, dzięki, hej.
No, hej.